Witamy wszystkich serdecznie na naszym kanale.
Witamy.
I dzisiaj zajmiemy się takim tematem prawdy, ponieważ wiemy, że Świadkowie Jehowy szczycą się, że tylko oni rozgłaszają prawdę ludziom i że ich prawda jest jedyna. I mamy takie pytanie właśnie, tak się nam wyłoniło, za którą prawdą obstajecie? Czy tą, którą uczyliście 100 lat temu, 50, 10 lat temu? Za którą z tych prawd właśnie stoicie? Bo jak wiemy, że prawda Świadków Jehowy bardzo często się zmienia i oni tą prawdę nazywają nowym światłem, dlatego dzisiaj postanowiliśmy troszeczkę się na tym skupić i <clears throat> powiedzieć, co my na ten temat myślimy.
Dlatego zaraz na początku, może żebyśmy się nie za bardzo nie rozgadywali, będziemy chcieli powiedzieć szybko, zidentyfikować tych, którzy są używani przez prawdziwego Boga do mówienia prawdy. I oczywiście największą rzeczą, którą będziemy tutaj chcieli poruszyć, jest przykłady wszystkie biblijne. Oczywiście nie będziemy czytać dziesiątki wersetów, bo byśmy musieli to nagrywać bardzo długo, ale zaczniemy od takiego szybkiego porównania. I może zaczniemy od cudów. Jak wiemy, Bóg używał i robił cuda, aby zidentyfikować wybranych do przewodzenia. I na pewno każdy zna przykład o Noem, który zbierał zwierzęta. Było to na pewno jedno z największych cudów na samym początku, gdy Bóg postanowił zniszczyć świat przez potop. Następną osobą, którą każdy na pewno pamięta, był Mojżesz i cud z laską na pustyni. I może jeszcze trzecim przykładem niech będą apostołowie, którzy się posługiwali cudami. Były to dary ducha w tym czasie i tak
Uzdrawianie, mówienie językami.
leczenie wiarą.
Tak.
A idąc teraz na drugą stronę tabelki, musimy to zrobić takie porównanie. Strażnica. Strażnica tutaj twierdzi w dzisiejszych czasach, że nie ma cudów. Ale czy się naprawdę z tym zgadzamy? Tak szybciutko może Ania przeczyta nam Mateusza, 16 rozdział, 17 i Marka, przepraszam, Ewangelia Marka, 16 rozdział, 17 i 18 werset.
Mark. Ewangelia Marka. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie.
Tak, czyli widzimy, że cuda mają być.
Świadkowie Jehowy w ogóle takiego czegoś nie uznają.
Przechodząc do następnego podtytułu, może powiemy coś na temat przepowiedni i proroctw. I tutaj Bóg używał osoby, aby coś przepowiadać jako proroctwo. I zawsze to proroctwo się spełniało. Przykład. Tutaj mam akurat zapisanego przykład Daniela. Przepowiedział zburzenie Babilonu i także nawet przepowiedział linię światowych mocarstw. No, jak wiemy, wszystko się dokładnie spełniło i wersetem, który na ten temat chcemy powiedzieć, w przeciwności do tego, co mówi Towarzystwo Strażnica, może najpierw przeczytajmy, żeby to się nam wszystko kleiło. Piątą Mojżeszową, 18 rozdział, 22 werset. Dlaczego ważne jest, żeby zidentyfikować tych, którzy naprawdę pochodzą od Boga, od prawdziwego Boga i po prostu Bóg ich używa do tego, aby prorokować.
Prorokują w imieniu Boga.
Kto to jest? Czy są to ludzie, którzy po prostu wymyślają sobie jakieś proroctwa, czy są po prostu to ludzie rzeczywiście od Boga? I posłuchajmy tutaj z Biblii może, jak Bóg ich nazywa.
To jest 5 Mojżeszowa 18:22.
Tak.
Gdy prorok przepowie coś w imieniu Jahwe, a słowo jego będzie bez skutku i nie spełni się, znaczy to, że tego Jahwe do niego nie mówił, lecz w swej pysze powiedział to sam prorok. Nie będziesz się go obawiał. Jak się to ma do świadków Jehowy?
Tak, to teraz idziemy na drugą stronę tabelki i popatrzymy rzeczywiście z tym, jak się miało z tymi przepowiedniami i proroctwami, jeśli chodzi o Towarzystwo Strażnica. Czyli jak widzimy, od początku założenia Towarzystwa Strażnica ponad 100 lat temu, można by było powiedzieć, że 100% wszystkich przepowiedni, wszystkie przepowiednie okazały się fiaskiem. Okazały się fałszywe. I przykłady. Przykładem na przykład jest koniec świata przepowiedziany w 1914 roku, w 1925 i następnie najpóźniejszym rokiem, który ja pamiętam od moich rodziców, znajomych, 1975 rok.
No to był taki strażnica i to tytuł miała Czy wypatrujesz roku 1975?
Tak, to były Strażnica w 1973 roku i czwartym później przygotowywała braci na ostatnie dni tutaj bycia na ziemi i w jak najlepszy sposób po prostu użyć, wykorzystać ten czas.
Do końca świata. Wykorzystać ten czas.
I to były wszystkie praktycznie te lata, które żeśmy akurat wspomnieli, 14, 25 i 75, jeśli chodzi tylko o koniec świata.
Mhm. Oczywiście żadne się nie...
100% fiasko, żadne się nie spełniło. Może takie następne, które ja pamiętam już osobiście, jak zacząłem studiować ze Świadkami Jehowy, było to proroctwo o nowym pokoleniu i na pewno każdy, kto był, kto jest i kto pamięta książkę Będziesz mógł żyć wiecznie w raju na ziemi.
Ja też.
Było tam pewnego rodzaju proroctwo, gdzieś tam w połowie książki, tam było chyba 7 głów, ilustracja, 7 głów, zaczynająca się od dziecka, jak się starzała aż do starego takiego mężczyzny.
Ilustracja, tak, tylko
Jak wiemy, proroctwo to było promowane aż do 1995 roku. Ja osobiście pamiętam, jak chodziliśmy i żeśmy cały czas praktycznie nie nawet głosili, tylko straszyli ludzi, że już pokolenie, które ma pamiętać 14 rok, rzeczywiście ma nie wymrzeć, jeszcze ktoś tam ma gdzieś być, bo będzie widziało koniec świata, będzie widziało Armagedon.
głosili, że pokolenie nie przeminie.
Jak się z tym ma? 100% fiasko. Już pokolenie to wymarło, bo pokolenie, które pamięta 14 rok, dziś już powinno mieć około średnio 115-120 lat.
No więc właśnie tyle tych godzin spędzonych wtedy na głoszeniu, mówienie jedynej prawdy, nawracanie ludzi, że będzie koniec świata, że pokolenie nie wymrze. Po co ten mój czas? Po co tyle godzin? Butów zdartych, wszystkiego, po co?
Może jeszcze jedną rzeczą, którą chcieliśmy takie porównanie zrobić, jest dokładność. Dokładność, z jaką jest identyfikowani są słudzy prawdziwego Boga, z jaką mówią dokładnością i z jaką dokładnością mówi strażnica. Biblia zawsze harmonizowała sama z sobą. Jeśli ktoś ją czytał i ktoś ją czyta i porównuje, pisarze przedstawiali zawsze wiadomości bez żadnych sprzeczności. Jeśli coś tak było zapisane, tak się miało wydarzyć. Jeśli cofając się nawet do tyłu, tak jak żeśmy wspomnieli. A jak się ma ze strażnicą? A doktryny strażnicy były w ciągłym konflikcie od samego początku, od założenia przez Russella, później przez Rutherforda i tak dalej, i tak dalej. Co chwilę się zmieniały. Dlatego nie możemy tutaj, nie może to być wytłumaczone, że te zmiany się nazywają nowym światłem, ale później wytłumaczymy to, dlaczego tak jest. Gdzie było kilkadziesiąt zmian i przekrętów takich jak wcześniej żeśmy wspomnieli, nowe pokolenie,
Sodoma.
Przeszczepy organów, co ileś tam lat była inna decyzja, albo nauka o władzach zwierzchnich.
Można, nie można. Tak.
To były pewne nauki, które zmieniały się flip-flop, zmieniały się co jakieś lat, co jakieś kilkanaście lat.
Sodoma. Mhm.
Następnym przykładem, jaki my żeśmy tutaj znaleźli, jest także, można sprawdzić oczywiście, kto ma takie stare książki, fałszywe i omylne proroctwo, na przykład drzewo z proroctwo Daniela.
Można sprawdzić sobie.
Towarzystwo Strażnica w książce Prawda, bardzo fajny tytuł, Prawda, z 1946 roku na stronie 219 pisali, że to drzewo obrazowało niebiański rząd Lucyfera.
Nie?
Czyli jeszcze pamiętajmy raz, 1946 rok, strona 219, pisali, że drzewo obrazowało niebiański rząd Lucyfera. A później w 1982 roku w książce Będziesz mógł żyć wiecznie w raju na ziemi, w obecnie której ja studiowałem jako świadek, były przyszły świadek Jehowy, na stronie 139, akapicie 14, to drzewo przedstawia zwierzchnią władzę Boga. Czyli jakbyśmy sobie policzyli, od 46 do 82 roku 40 lat głoszenia kłamstwa.
Tak, prawdy.
Czyli głoszenie na darmo.
Głoszona prawda.
No, czyli nie wiem, jak to sobie każdy może wziąć do kupy.
Bada może ten.
Dalej, w Dokonanej Tajemnicy, wydanej w 1923 roku na stronie 16 pisze, że Jezus mógł być nazwany Bogiem Wszechmogącym. To był 23 rok, czyli pierwsi założyciele Towarzystwa Strażnica. Natomiast w książce Wprowadzenie rozmów na stronie 391 pisze się już, że tylko w Ojcu.
Prowadzenie rozmów. To jest w obecnej już.
Biblia mówi, że jest tylko, że On tylko jest Bogiem Wszechmocnym. Czyli widzimy, czyli praktycznie 1923 i no, po 80 latach znowu następuje zmiana. A to jest dosyć duża zmiana.
Nowa prawda. Nowa prawda.
A tak. Ale dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że Świadkowie Jehowy biorą sobie zawsze jeden werset. Zresztą ja też go brałem, jak byłem nim. Jest to werset, który jest zapisany w Przypowieści 4:18 i twierdzą, że
Powiem sobie. Przeczytać?
to jest nowe światło. Tak. I teraz go przeczytamy z Przysłów 4:18.
Bardzo często się tym posługują.
I odczytujemy ten werset z Biblii Nowego Świata.
Tak. Lecz ścieżka prawych jest jak jasne światło, które świeci coraz jaśniej, aż następnie pełny dzień. Aż nastanie nowy dzień.
Tak, czyli tutaj ten werset, można powiedzieć, trudno sobie wyobrazić tak naprawdę, co by się stało ze Świadkami Jehowy, gdyby tego wersetu nawet nie było w Biblii. Jest on dla nich, można powiedzieć, oazą na pustyni lub takim kołem ratunkowym dla tonącego. Dlaczego tak jest? Dlatego, że wielkie znaczenie tego wersetu bierze się z następującym zrozumowaniem Świadków Jehowy. Droga to ich nauki, a coraz jaśniejsze świecenie drogi to coraz jaśniejsze rozumienie prawd, które objawia im Bóg.
Mhm.
Czyli innymi słowy można powiedzieć, że wczoraj głosiliśmy tak a tak, a dzisiaj zmieniamy pogląd na tę sprawę, czyli zajaśniało nam nowe światło.
Tak.
Jeśli więc, jak twierdzi pewien świadek, czasopismo Strażnica zmieniło doktryny pomiędzy 17 rokiem, były świadek, od 17 roku do 28 było niesamowicie dużo zmian. Zmieniono różne doktryny około 140, ponad 140 razy.
Masz imię jego?
No to był William Schnell. On był świadkiem Jehowy i później wypowiadał się tak.
Ja. Można sobie sprawdzić.
A to oznacza, że tyle razy zaświeciło nowe światło, tak w przeciągu króciutkim. Od 17 do 28 roku, czyli 11 lat. Czyli gdy ktokolwiek próbuje zarzucić świadkom Jehowy, że ich przełożeni zmieniają nauki jak rękawiczki, oni nie przejmują się tym i spokojnie cytują wtedy sobie Przypowieści 4 rozdział i 18 werset, który twierdzi, że to jest nowe światło.
Ja? Tak.
Ale jakaż to wygoda mieć taki werset, prawda? Ale my wam wytłumaczymy, że ten werset rzeczywiście nie jest żadnym wersetem do wytłumaczenia. Tymczasem będziemy szukać dalej. Tymczasem droga w Piśmie Świętym nie oznacza nauk, lecz życie. Postępowanie człowieka. Słowa Jezusa są tego wymownym przykładem. I tutaj z Mateusza może odczytamy 7 rozdział, 13 i 14 werset, zanim dalej będziemy o tym rozmawiać.
Z Biblii, tak?
Mateusza 7 rozdział, 13 i 14 werset.
Czekaj. Biblię używam cały czas świadków Jehowy.
Będziemy czytać dzisiaj z Biblii Przekładu Nowego Świata.
7.
7, 13, 14.
Wchodźcie przez ciasną bramę, gdyż szeroka i przestronna jest droga prowadząca do zagłady i wielu jest, którzy nią wchodzą. Natomiast ciasna jest brama i wąska droga prowadząca do życia i niewielu jest tych, którzy ją znajdują. Tak?
Tak, czyli przeczytaliśmy ten werset i załóżmy jednak przez chwilę, że droga w przypowieści 4:18 oznacza nauki Towarzystwa Strażnica. I zbadajmy, czy takie rozumienie drogi jest do pogodzenia z tym, co głosili. Droga w przypowieści 4:18 ma świecić coraz jaśniej. Tak więc nauki Świadków Jehowy także powinny być świecić coraz jaśniej, prawda? Świecić coraz jaśniej.
Ta sama droga,
Czy rzeczywiście tak było od początku, od samego początku, ponad 100 lat? Jeśli Towarzystwo Strażnica głosiło w przeszłości jakąś naukę, a następnie się z niej wycofywało, by ponownie wrócić do tej pierwszej, to oznaczałoby to, że ich nauki nie świeciły coraz jaśniej, lecz czasami po prostu gasły. Jeśli gasły, to nie mogą być przyrównywane do drogi, która jest opisana w przypowieści 4:18.
że jaśnieje.
A Świadkowie Jehowy bezpodstawnie stosują cały czas ten werset do swoich nauk. A siebie wtedy uważają za sprawiedliwego, który tą drogą kroczy. Przyjrzyjmy się następującemu przykładu. Mam tutaj dla Was parę przykładów. Przykład numer 1. Jeśli chodzi o gaśnięcie i zapalanie się światła. Miało być jaśniejsze światło, a nie go zmieniać. Jeśli chodzi nawet taki prostą rzecz. Towarzystwo Strażnica bardzo dużo i długo i wiele razy polemizowało na tym, że czy Sodoma i Gomora zmartwychwstanie.
Mhm.
To było taki jeden ze śmieszniejszych tematów, które chcielibyśmy może tutaj przedstawić, bo zaczęło się to od 1879 roku Strażnicy numer 6, strona 8, było to po angielsku, i tam powiedzieli, że mieszkańcy Sodomy zmartwychwstaną. 1952 rok, Strażnica na stronie 338 już nie zmartwychwstaną. 7 lat później w Strażnicy w 1965 roku z sierpnia zmartwychwstaną.
Zmartwychwstaną.
88 rok Strażnica numer 17 strona 30 nie zmartwychwstaną. I tak dalej, i tak dalej.
Wow.
I przechodzimy dalej do 90 roku, przepraszam, do 89 zmartwychwstaną i w 90 znowu już nie zmartwychwstaną. Wszystkie strażnice są, można naprawdę sprawdzić.
Ale zobaczcie, wyobraźcie sobie właśnie, pukacie do ludzi i mówicie, że zmartwychwstanie. Za kilka lat idziecie, nie zmartwychwstaną. Później znowu zmartwychwstaną. Nie.
Czyli co tutaj chcemy powiedzieć, że tak więc światło nie świeciło coraz jaśniej, tylko gasło, zapalało się, gasło i znów się zapalało. Czyli coś
Raz żyliście w kłamstwie, później w prawdzie, nie wiem.
ten werset mi nie gra tutaj. Czyli przykład, może przykład drugi. To jest bardzo prosty. Przykład drugi może pogląd strażnicy w kwestii rozumienia wersetu z Rzymian, 13 rozdział i pierwszy werset. Może to przeczytamy. Rzymian, 13 rozdział i pierwszy werset.
13 rozdział, pierwszy. Tak? Niech każda dusza będzie podporządkowana władzom zwierzchnim, bo nie ma władzy, jak tylko za sprawą Boga. Istniejące władze zajmują swe względne pozycje za sprawą Boga.
I widzimy teraz tak, w 1919 roku w tomie pierwszym na stronie 313, było to we wydaniu już po polsku, tłumaczenie było takie, że władza z listu do Rzymian 13:1 to rządy pogańskie.
Nie?
Ok. Dalej idziemy. Teraz władza z Rzymian 13:1 w 1929 roku to Bóg, Jehowa i Jezus Chrystus. Jest to w książce Prawda was wyswobodzi na stronie 312. Wydanie angielskie z 1943 roku, a później Strażnica z 15 czerwca 1929 rok. Dalej w Strażnicy 1963 rok, numer 17 i 1981 rok, numer 3 na stronie 4 wydanie polskie, władze to rządy pogańskie. Czyli rządy pogańskie za 10 lat jest mowa, że to jest Jehowa i Jezus i 63 i 81 znowu rządy pogańskie. Czyli coś to światło jakoś jakimś płomykiem dziwnym świeci.
Albo doklejali, tak jak.
A bardzo wyraźnie o kolejnych zmianach w rozumieniu, kim są władze 13.1 podaje Strażnica w 96. Jest to numer 9 na stronie 13 i 14 oraz Strażnica z 95 roku numer 10 na stronie 21 i 22. Towarzystwo Strażnica było świadome tych wpadek ze światłem i tu jest bardzo ciekawa sprawa. W tej sytuacji trzeba było posłużyć się argumentami pomocniczymi, gdyż werset z Księgi Przysłów 4:18 nie obejmuje swoim zakresem gaśnięcia i ponownego zapalania światła. W związku z tym wykorzystano argument zaczerpnięty z żeglarstwa.
To oni podali, tak?
Ciało kierownicze, tak. Ciało kierownicze, stosując ten argument, nie zauważyło, że stoi ten argument w sprzeczności z czwartym rozdziałem Księgi Przysłów. Tu jest problem mały, z której to właśnie pochodzi ten cytat. Przez ten właśnie nich werset w świetle świecącym coraz jaśniej, ten 18 werset czwartego rozdziału. Czyli w poniższym zestawieniu, ja będę wam czytał, po lewej stronie w tabelce będę miał umieszczone teksty Pisma Świętego z Księgi Przysłów 4:18 do 27, a po prawej będę wam czytał argumenty z żeglarstwa, które są zastosowane przez Towarzystwo Strażnica. I możecie to znaleźć ze Strażnicy 1982 roku, numer 18, strona 19 i artykuł jest pod tytułem Coraz jaśniej na ścieżce sprawiedliwych.
A to tylko w rocznikach znajdą już, tak? Bo już teraz na stronie jest to...
Tak, no tylko w rocznikach już teraz można znaleźć, bo to nie jest dostępne na internecie już.
Tak.
A może szybciutko tak. Werset, czwarty rozdział Księgi Przysłów, werset 18 mówi, że ale droga sprawiedliwych jest jak blask zorzy porannej, która coraz jaśniej świeci aż do białego dnia. Czyli światło staje się bardziej jaśniejsze, tak jak mówię. To jest oaza cała wszystkich wytłumaczeń, dlaczego są te zmiany. Ale gdy idziemy tutaj do wersetu 27, mówi: nie zbaczaj ani na prawo, ani na lewo.
Nie.
Powstrzymuj swoją nogę od złego.
Nie zbaczaj. Na prawo ani na lewo.
I teraz co mówią świadkowie? Niektórym jednak wydaje się, że ścieżka ta nie zawsze prowadzi prosto przed siebie. Wyjaśnienia podawane przez widzialną społeczność ludu Jehowy zawierają niekiedy poprawki, które jak gdyby nawracały do punktu wyjścia, do dawniejszych poglądów. Nasuwa się tu porównanie z tym, co w środowisku wodniaków bywa nazywane halsowaniem. Manewrując osprzętem, żeglarze potrafią zmusić statek do zwrotów w prawo, w lewo, tam i z powrotem, ale cały czas posuwają się w upatrzonym kierunku pomimo przeciwnego wiatru. To jest wytłumaczenie Towarzystwa Strażnica, dlaczego następuje te różne zachwiania.
Mhm. Tak. Mhm.
Tutaj dali przykład żeglarstwa, ale widzimy, co mówi werset 27. Nie zbaczaj ani na prawo, ani na lewo. Ten statek nie może zbaczać, nie może nic robić.
Ale idzie w jednym kierunku.
Powstrzymuj swą nogę od złego. I co? Podsumujmy. Pierwsze. Świadkowie Jehowy powołują się na ten werset 4:18 i według nich droga, która świeci coraz jaśniej, to ich nauki. Następne. Według przypowieści 4:27 z drogi, która świeci coraz jaśniej, nie wolno zbaczać ani na lewo, ani na prawo. Następne. Nauki Świadków Jehowy zawracają i wracają do punktu wyjścia oraz żeglują w prawo i w lewo.
Wniosek? Nauki Świadków Jehowy nie można przyrównać do drogi z Księgi Przysłów 4:18. Na koniec przyjrzyjmy się jeszcze dwóm wypowiedziom strażnicy związanym z nowym światłem. Nowe światło nigdy nie stoi w sprzeczności ze starym światłem, lecz dodaje tylko coś do niego.
No. Cały czas idzie w tym samym kierunku. Jest jedno światło.
Ale o tym powiedzieli sami Świadkowie Jehowy.
Nie ma dwóch świateł. Ja.
I to było na samym początku Strażnicy z 1881 roku, numer 2, strona 188, wydanie tylko po angielsku, jeszcze nie było po polsku, mówi wyraźnie: nowe światło nigdy nie stoi w sprzeczności ze starym światłem, lecz dodaje coś do niego. Czyli strażnicy nie udało się być wiernym tej zasadzie od samego początku. Od samego początku. Nie mogli być wierni tej zasadzie, chociaż ją wymyślili w 1881 roku. Najwidoczniej zajaśniało nowe światło odnośnie zrozumienia nowego światła.
Nowego. To na to wychodzi.
Drugi cytat dotyczy stosunku chrześcijan do zmieniających się nauk. Strażnica 1977 numer 15, strona 8, wydanie po polsku. Mówi, chrześcijanie co do podstawowych nauk nie mogą być niezdecydowani, zmienni jak chorągiewka na wietrze. Czy można polegać na zdaniu takich ludzi lub na ich szczerości?
Bo na pewno to nie jest zdanie Boga, to nie jest zdanie naszego Boga, który by się bawił i powiedział tak, raz jest tak, potem zrobię tak, potem znowu wrócę do tego albo zmienię całkowicie. To nie jest Bóg.
Czyli to zacytowałem ze Strażnicy 1977 roku, numer 15, strona 18.
Bóg jest niezmienny.
Czy można polegać na zdaniu takich ludzi lub na ich szczerości?
Absolutnie nie.
Odpowiemy świadkom Jehowy. Absolutnie nie można polegać na zdaniu ludzi, których nauki są zmienne, jak chorągiewka na wietrze przez ponad 100 lat.
Absolutnie nie.
Dlatego żeśmy od nich odeszli.
Tak.
Na koniec przeczytamy wam dwa wersety, aby podsumować. Psalm 146, werset 3.
Czekaj, czekaj.
Dlaczego nie polegamy na osobach, które się tyle razy mylą, pomylili i dalej twierdzą, że się nie mylą, ale jednak się mylą. Psalm 146 i werset 3.
Trzeci, tak?
Nie pokładajcie ufności w dostojnikach, ani w synu ziemskiego człowieka, do którego nie należy wybawienie.
Nie należy do człowieka.
Nie należy wybawienie. I teraz przechodząc do następnego wersetu, Jak żeśmy to położyli razem, jest to werset z 1 Koryntian.
Wielka ta Biblia.
1 Koryntian, 11 rozdział i trzeci werset. 11 werset, 11 rozdział, trzeci werset. Ale chcę, byście wiedzieli, że głową każdego mężczyzny jest Chrystus. Każdego mężczyzny. Nie tylko 8 mężczyzn. Każdego mężczyzny jest Chrystus, a głową kobiety jest mężczyzna, a głową Chrystusa jest Bóg.
Nie ma zresztą władzy, żeby
Czyli wszyscy
czytają.
możemy to czytać i wszyscy możemy dojść do tego, kto mówi prawdę, a kto jej nie mówi. Dlatego jeszcze raz, tylko się zapytamy i podsumujemy to. Gdy zaczęliśmy głosić, my nawet jak Świadkowie Jehowy, 20 lat, mogę powiedzieć i chciałem wszystkich przeprosić, tych, którzy nie słuchają, że 20 lat głosiłem kłamstwo.
Ja też przepraszam.
I no, tak byłem wyuczony. Czyli biorąc to pod uwagę, jak to wszystko się działo od samego początku, co 20, 30, 40 lat prawda powstaje, że jest nowa prawda, czyli stara prawda już nie jest prawdą, tylko stara prawda już jest kłamstwem. Czyli praktycznie co jakiś czas głosimy, że mamy nową prawdę, a kłamstwo zostawiamy z tyłu i trzeba o nim szybciutko zapomnieć.
Ja się jeszcze tylko obawiam, że ci wszyscy, którzy w tej chwili chcecie bronić swojej prawdy jako świadkowie Jehowy, za miesiąc możecie mieć już nową prawdę. I to, przy czym teraz obstajecie, nie będzie już prawdą. Dlatego zastanówcie się, za którą prawdą stoicie. Czy za tą biblijną, która się nigdy nie zmienia. Światło jedynie się może rozszerzać, ale tak jak mówiliśmy, nie schodzić z jednego punktu do drugiego, zupełnie co innego, którego Boga się trzymacie.
Okej, na koniec tylko chcieliśmy wszystkim powiedzieć, żebyście się dobrze zastanowili, czy rzeczywiście przysłów 4:18 jest tym prawdziwym światłem, o którym myślicie. Przemyślcie to jeszcze raz.
Pozdrawiamy wszystkich bardzo cieplutko.